Cześć, ja jestem blakeful i witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, trochę w innym formacie, ale właśnie wyszła gra Pokemon Masters, dokładnie dzisiaj, 29 sierpnia, więc tak jak zapowiadałem, chciałem nagrać tą grę. Nie wiem, czy to będzie jeden odcinek, czy może seria, albo kilka pojedynczych odcinków, to już wyjdzie w praniu. Więc zaczynamy gierkę naszą. Tutaj oczywiście, tak jak w każdej grze Pokemon, będą nas witać właśnie w świecie Pokemon. Tutaj właśnie w świecie Pokemon Masters. I nas Blue wita. No tutaj wiadomo, dziś w pierwszym odcinku będą w miarę takie początek samej gry. Jak ja się nazywam? No jak się nazywam? Blakeful. Oczywiście tutaj kreator postaci, tak jak kiedyś wspomniałem. No to raczej nic za bardzo skomplikowanego i tak nie możemy zrobić. Bo tutaj chyba jest... Nie ma za dużego wyboru. Blond włosy. Nie wiecie dlaczego blond włosy. Więc jestem blakeful. Tak, jestem blakeful. Tu już widziałem trochę ten początek tej gry, ale tu nie ma nic ciekawego, żeby też było, żebyście czytali czy coś. Ale też pewnie myślę, że większość z was na pewno odpali tą grę. Tu jest Trista. To jest recepcjonistka w lidze Pokemon Masters. I czy ja się chcę zarejestrować? Tak. I teraz dostajemy Poryfona. Bardzo ciekawe urządzenie. Pewnie coś typu jak jakiś Pokédex. Jak był ten Pokédex z tym takim Pokemonem elektrycznym, co on wchodził do różnych urządzeń. Już nie pamiętam, jak się nazywał. On był Pokédexem w chyba Sun i Moon. No i tutaj widzimy Brocka i Misty, którzy właśnie będą na początku w naszym teamie, tak jak właśnie mówiłem w odcinku o Pokemon Masters, że nasze jakby walki składają się właśnie z trzyosobowej drużyny. Czyli tu mamy Misty, postać na trzecim, jakby postać trzygwiazdkowa z Starmie i Brock z Onixem i też również trzypoziomowa postać. I możemy podczas naszej gry zdobywać inne postacie oczywiście. No do tego przejdziemy już pewnie kiedy indziej. I przechodzimy do misji chyba. Pierwsza, problemy w Centra City. No klikamy Explore opcje. Możemy tu pogadać z różnymi ludźmi, ale no chyba na razie tu nie ma jakiegoś większego sensu, żeby to robić. Wchodzimy w tą pierwszą zakładkę. Główna historia. Pewnie są tu jakieś poboczne misje. Takie trochę RPGowe to jest chyba. Pierwsza misja, właśnie kłopoty w Centra City.
Jesteśmy właśnie w wyspie Pasio. No tak jak właśnie cała gra raczej się odbywa, czy na tej wyspie tylko będzie. O, dźwięk jak kłopoty. Zobaczymy, co to jest. O, widzę, że tutaj jest ta bohaterka z Black and White, którą możemy grać, i jest Cynthia. Czyli chyba czempionka elitarnej czwórki w Sinnoh, jak dobrze pamiętam. A tu widzę, że jacyś wrogowie. Pewnie będziemy z nimi walczyć. Zobaczymy, no. O, zajmiemy się nimi. Oczywiście, że tak. Dobra, więc nasza pierwsza walka. Gry są tutaj bardzo podobne, tak jak są w grach Nintendo, czy właśnie tam na 3DS-ach, czy Switchach. Znaczy takie, no turowe, wiadomo, nie takie jak są w Pokemon Go. Całkowicie inny rodzaj walki, który mi się oczywiście bardziej mi się podoba. I oczywiście to są walki 3 na 3. Każda postać ma swojego jednego Pokemona. Znaczy, no nie wiem, czy może mieć kilka Pokemonów jedna postać, ale chyba podczas walki możemy użyć tylko jednego. Znaczy każda postać może użyć jednego Pokemona, czyli 3 na 3 walki są. Chyba innych walk nie będzie niż 3 na 3. Używamy Thunder Shocka na Pikachu. Tu jest jakiś pasek. A, pasek chyba, żebyśmy mogli użyć kolejnego ruchu. Rock Throw przez Onixa. I musimy poczekać, aż się pasek nam załaduje, żeby na przykład... Misty na przykład potrzebuje dwóch tych pasków, żeby użyła swojego ruchu, bo pewnie jest mocniejszy na Starmie, ale poczekam na to. Bubble Bum. Pewnie coś mocniejszego to jest. Patrzcie, skasował PJ'a na jednym atakiem. No i Thunder Shock Pikachu. I chyba wygraliśmy, tak. Wygraliśmy naszą pierwszą bitwę. Zubat poległ. Tak, wygraliśmy. I tutaj postacie otrzymują levele. Ciekawe, czy wbijemy teraz jakiś level na naszych postaciach, czy nie.
No jednak uciekli. Więc przegoniliśmy te kłopoty w Centra City. Walka, czyli to jeszcze nie koniec. A teraz jakby z nim walczymy. Znaczy wcześniej z kim walczyliśmy? Z tą różową. A zobaczymy. Nie, nie widziałem, jak to było wcześniej. Nie spojrzałem, kto tam był. Wiem, że była ta różowa na pewno. A i teraz będą te... Zaraz zobaczymy. Aha. Możemy teraz wybrać, czyli klikam tak. I mogę użyć... Aha. Czyli mogę wybrać teraz, zobaczymy. Bo wcześniej nie dało się chyba wybrać Pokemona, w którego chcemy uderzyć. O, teraz Rock Throw, czyli możemy na przykład użyć... Wybierzemy go. Tak, i Rock Throw. Dobra. I Misty, znaczy Starmie. Został tylko tak Geodude. Dobra, easy walka. Polegli znowu. Wygraliśmy naszą kolejną walkę. Complete. Aha, czyli teraz jest misja ukończona. O, piąty level zdobyliśmy. Czyli tak jak postacie po prostu otrzymują tu levele, nie Pokemony. Jakieś itemki dostaliśmy, jakieś picia i jakiś megafon chyba to jest. Ja jestem ciekaw, jak to będzie z tymi walkami z multiplayer. Więc takie walki na pewno będę w to grał. Może na live bym pograł z ludźmi właśnie. Takie walki multiplayer. Akurat właśnie przyszliśmy w czas. No, miło cię poznać, Blakeful. Czyli to jest, jak ona się nazywała? Tak, o, czempionka właśnie Ligi Cynthia. No, to czyli nie pomyliłem się. Jest czempionką Ligi Sinnoh. O, i to jest Rosa właśnie. Z Black and White. Ciekawe, czy taką Cynthię na przykład byśmy mogli do swojego teamu wziąć. Ona musiałaby być silna. Ma tego swojego Pokemona Smoka. I nie wiem, w ogóle mi wyleciało z głowy, jak on się nazywał. Complete, dobra, czyli tą misję... Nie, to jest jakaś tam jakaś, nie wiem. Kolejna misja zrobiona, czy co? Mhm. Czyli teraz jest challenge Rosy. Oho, a czyli walka będzie teraz. Z Rosą będziemy walczyć pewnie o to, żeby dołączyła do naszego składu. Żeby mogła dołączyć do naszego składu. Tylko że no, ona pewnie ma jakieś mocne Pokemony.
Dobra. Ale nie mam nic za bardzo takiego. O, możemy na tego Pokemona. O nie, nie, no przecież nakierowałem inaczej chyba. Jeszcze raz. Ale to w sumie to jest walka w czasie rzeczywistym, czyli klikamy. A, o tu jest ten sync move. Możemy to zrobić, czy nie? Czyli tu jest jakaś trójka. Ja chciałem użyć tego. Da się. O nie, teraz ona używa tego sync move. Pewnie to super mocne musi być. Uuu, ale zadał każdemu damage. A teraz? Czy możemy użyć my? Potrzebujemy trzech, czy nie? Może trzech tych pasków potrzebujemy, żeby użyć tego. Zaraz, zaraz, poczekamy. Oni, a nie, atakują nas cały czas. Dobra. Możemy... Nie, no nie możemy tego użyć. Znaczy to jest... A, trochę bez sensu, ale... Ja chciałbym... A, to... Teraz? Nie, no jeszcze... Jeszcze jeden atak? Dobra. Teraz, o, teraz używamy Sync Move. Ciekawe, jak to będzie wyglądać teraz. No całkiem, całkiem git. I też zada wszystkim damage? Nie. Tylko jednemu Pokemonowi, a poprzednio jak ona użyła tego Sync Move, to zadała każdemu trochę damage'a. No może rodzaj ataku po prostu. Może tamten był jakiś AOE i zaatakował wszystkich. A pokonaliśmy Rosę. Czyli co, teraz dołączy naszego składu ona? Zobaczymy. O, szósty level.
I have my cute Pokemon to thank for this.
A ciekawe, jak to jest z Pokemonami. Czy na naszej postaci możemy tylko mieć kilka Pokemonów? No, myślę, że można mieć kilka Pokemonów. Bo <laughs> musielibyśmy cały czas... Bo tak to, no, musielibyśmy na postaciach. Różne postacie mogą mieć różne Pokemony, czyli możemy postacie wymieniać, a naszej głównej postaci nie możemy wymienić. Czyli musimy jakoś łapać Pokemony. Nie chciałbym tylko mieć Pikachu.
You can count on me.
O, a to możemy, o. Możemy z nią dalej iść. Ale mogę jak na kogoś wymienić? A, Barry. To jest ten taki blondyn z Sinnoh, co był. Tak? Nie pamiętam, czy blondyn, ale taki był, jakiś taki ciamajdowaty był.
My name's Rosa.
O, Rosa jest pięciogwiazdkowa, czyli chyba silniejsza niż Brock czy Misty. No tutaj jest pani profesor Bellis. To jest konnichiwa, czyli po japońsku, tak? I bonjour. Jeszcze powinna po polsku napisać dzień dobry. Czy tak, jestem Blakeful. A teraz możemy iść do sklepu, coś kupić ciekawego. Ciekawe, co nam tu podpowiedzą. Czy no, to jakaś podpowiedź musi być chyba. Tu jest pani sklepikarka. Szkoda, że nie ma tutaj siostry Joy. Siostry Joy i oficer Jenny, no. To by było ciekawe. Ale może będzie potem jakaś pani właśnie, pani pielęgniarka i to będzie siostra Joy. Aha, i puszczam tego poryfona. Łączy się. Ale animacje super, co?
Whitney, and I'm a gym leader. Ain't I a cutie?
Whitney, czterogwiazdkowa postać. A, czyli ona też na przykład by nie mogła do naszego teamu dołączyć?
Welcome!
A tu jest druga od kawy. Team. Aha, i tutaj... O, mogę sobie edytować team. Czyli tak. Muszę... Na przykład wyrzucę ją. I mogę Whitney wstawić. Okej. O, to ciekawe. I Broka jeszcze... A. Broka też chciałbym wyrzucić. Na kogoś innego. Mhm. Czyli nasza aplikacja się musi zrestartować. Bo musi pobrać jakieś dane nowe. <laughs> Potrzebujemy 600 mega teraz do pobrania. Polecam raczej na początku samym grać raczej na Wi-Fi, bo chyba grać na danych to trochę kiepsko. Strasznie pewnie długo by to schodziło, a na Wi-Fi jednak może być trochę szybciej i nie wiem, kto ma też tyle internetu, żeby mógł sobie pobierać teraz 600 giga. Ciekawe do ilu, ile ta gra będzie zajmować finalnie. Ale chyba to taki będzie ostatni taki duży patch tutaj. I potem może na jakiś, jak będą jakieś update'y, coś nowego będzie. A tu mamy postacie i coś mamy, o, Bary. No to jest jednak blondyn, tak jak mówiłem. O, ciekawe, czy moglibyśmy mieć Blue tutaj. No chyba tak, chyba to wszystkich możemy mieć. Blue jest 65, Iris 43, Rosa 39, Whitney 12, Mina. To nie kojarzę tej postaci. A z Aloli, dobra, no bo Aloli to nie kojarzę, nie oglądam ani nie grałem. Już jesteśmy po update'cie tego, chwilkę to zeszło.
I możemy grać dalej. Tutaj coś będzie nie, jakieś bonusy. Aha, to jest... To nie jest jakiś dzienny bonus? Co codzienne wchodzenie? Tak, to codziennie, to jak w Pokemon Go na przykład były jakieś takie bonusy, żeby wchodzić codziennie. I tutaj mamy a, to jest jakiś tygodniowy bonus, ale przez tygodniowy i tu mamy tak do 5 września. Jakiś tam będzie kolejny bonus. Edytować naszą drużynę. Możemy na przykład Broka wymienić na... Ją mamy już, czy nie? O, teraz mamy teraz taki team. Tylko że Whitney jest na pierwszym levelu, a tamci są na szóstym. To trochę kiepsko. Chyba jednak postać na szóstym by była lepsza. Więc dzięki wszystkim za uwagę. To był pierwszy odcinek z Pokemon Masters. Myślę, że kilka odcinków na pewno z tej gry nagram jeszcze, bo wydaje się być ciekawa. I szczególnie gry multiplayer, jak już odkryję, jak to w ogóle ma wyglądać. Ja dziękuję wam za obejrzenie, trzymajcie się, to cześć i na razie.